A ja też właśnie sobie przygotowuję pliki wideo do edycji właśnie jutro w samolocie, żeby mi się nie nudziło, bo to jest po prostu moja ulubiona rzecz, by właśnie móc sobie w samolocie podczas lotu poedytować tutaj filmiki. Nawet po prostu czasu nie miałam, by obejrzeć żadnego filmu czy serialu właśnie w samolocie, ponieważ tym się zajęłam, a później jak się zrobiło tak właśnie ciemno i już byłam gotowa, żeby właśnie się zdrzemnąć, to po prostu zostawiłam laptopa i poszłam spać, a później jak się obudziłam, to znów właśnie edytowałam i po prostu nie miałam czasu zająć się oglądaniem, co bym powiedziała, że jest na plus, bo no nie wiem, miałam wrażenie, że po prostu ten lot był taki niesamowicie krótki przez to, bo gdy ja po prostu jestem w takim flow i pracuję i edytuję, to czas jakoś tak szybko mija, więc bym powiedziała, że nawet przyjemniej mi było niż gdybym po prostu siedziała i oglądała filmy w samolocie. Tak więc taki jest mój plan, by znów właśnie przygotować sobie te pliki, mieć wszystko właśnie fajnie ułożone i gotowe do edycji i wtedy po prostu się tym zajmę. No, a jutro już wylot. O, i tak właśnie, no, muszę przyznać, że wczoraj mi tak było, tak w końcu sobie jak gdyby zdałam sprawę z tego, że to już mój pobyt tutaj się kończy i tak mi się, no, smutno zrobiło. To jest takie dziwne uczucie, ponieważ z jednej strony bardzo się cieszę, że zobaczę się właśnie z Antkiem, z Tortellino, ale znów z drugiej strony tak bardzo było mi smutno, że no, muszę już się pożegnać i że już wylatuję. Jak byłam tutaj te 4, no tak, 4 lata temu, to no nie wiem, miałam takie uczucie, że już chcę po prostu wrócić do domu, na swoje <laughs> śmieci i do swojego takiego, no, życia tam. A tym razem właśnie, no, tak mi po prostu chyba to ta tęsknota po prostu po tylu latach niewidzenia właśnie mojej rodziny, to jednak tak się, no, odbiło na mnie, że mam wrażenie, że mam taki niedosyt właśnie i czuję, że ten pobyt właśnie dwutygodniowy jednak w tym przypadku był nieco taki, no, za krótki. Ale znów byłoby o wiele fajniej i milej, gdyby właśnie Antek ze mną był i bym nie czuła tej tęsknoty i bym z przyjemnością właśnie została no, dłużej. Tak więc taki jest plan, przylecieć niedługo, za kilka miesięcy i już razem. Zobaczymy, co nam się uda zrobić z Tortellino, ponieważ on jest nieco ciężki, jeśli chodzi właśnie o te loty.
No to się nieco pozmieniało i po prostu psiaki, które ważą więcej niż chyba 10 kilogramów, tak? Niestety, ale no podobno nie są, no nie zezwalają właśnie na ich przewóz w kabinie, tylko właśnie w luku bagażowym, a przy jego rasie to jest dosyć niebezpieczne, więc to jest po prostu, och, no nie wiem co zrobić. Zawsze jak z nim lataliśmy, no to on po prostu był z nami w kabinie. No, ale jest już nieco starszy i nieco cięższy i z tym właśnie może być problem, więc to mnie tylko martwi właśnie, co z nim właśnie zrobimy. Jeśli macie jakieś rady, to z chęcią posłucham, bo na tym się po prostu cały czas zastanawiam i właśnie co zrobić, gdy przyjedziemy tutaj na dłużej. Pojechałam na korektę microbladingu, a wróciłam, <laughs> jak widać, z usuniętymi włókniakami. Wszystko. Dosłownie wszystko na całym ciele. I zakupiłam także ten krem u nich, wspomagający regenerację skóry i za wszystko zapłaciłam 760 zł. Krem kosztował 40. No. I jeśli chodzi o samopczucia po zabiegu, a właściwie w trakcie zabiegu, to zabieg trwał niesamowicie krótko, około 20 minut i dosłownie i na twarz, po prostu całe ciało, więc rewelacja. Kolejna rzecz to takie, jeśli chodzi o dyskomfort, to zdecydowanie nie jest to komfortowy zabieg. Nie wiem, czy są jakieś takie, które <laughs> usuwają przebarwienia, czy właśnie te włókniaki, ale no takie Do przeżycia, nie poczuwałam żadnego znieczulenia, jedynie właśnie tutaj najbardziej wrażliwa okolica, no to przy oku i szyja. Też tak bardzo nie bolały, ale szyja zdecydowanie. Też miałam tutaj na brzuchu i na szyi z tyłu, ale szyja z przodu i oko najbardziej takie było, o, tak trochę, trochę boli, ale do przeżycia, w szczególności, że trwało tak krótko. Pachnie taką po prostu <laughs> wypalaną skórą, bo no w ten sposób ten zabieg działa, to nie jest laser. Ok, jest wieczór przed lotem jutrzejszym, jutro rano i zaczynam się pakować. Przygotowałam sobie już walizki dwie, rozłożyłam. Też rozłożyłam sporo rzeczy tutaj na łóżku, by po prostu widzieć dokładnie, co mam spakować. Jeszcze muszę kilka rzeczy <laughs> z szafy wyjąć, głównie właśnie ubranie, które tam włożyłam. Myślę, że to po prostu się teraz tym zajmę. Przygotuję strój na jutro do lotu. Położę sobie to po prostu na fotelu, żeby to wszystko już było gotowe, żebym o tym nie musiała myśleć. Jedynie co po prostu zrobię, to się przebiorę rano. Komputer też spakuję, bo myślę, że już wszystko przygotowane mam, więc nie muszę już po prostu dzisiaj na nim więcej pracować, więc to sobie wszystko spakuję. Ostatnia rzecz do spakowania to będzie po prostu moja kosmetyczka z właśnie szczoteczką do zębów i z produktami do pielęgnacji skóry, które użyję jutro rano. I to spakuję do mojej walizki, którą zabiorę do kabiny i wydaje mi się, że będę mieć o wiele mniej pakowania niż gdy tutaj przylatywałam. Zresztą głównie przez to, że wszystko sobie tak odstawiałam tutaj na komodę, by właśnie wiedzieć wszystko, żebym o niczym nie zapomniała, więc no. Więc mam nadzieję, że w ciągu godziny wszystko będzie spakowane i tylko jutro jeszcze sobie zapiszę w notatniku, by nie zapomnieć właśnie o tych kilku rzeczach, typu właśnie ładowarka do telefonu, którą mam przy łóżku, którą będę używała w nocy do ładowania mojego telefonu. Ładowarka do komputera, spakuję ją teraz po prostu od razu, tak samo komputer właśnie i to będzie po prostu wszystko. Patrzcie, jak moja skóra <laughs> wygląda tutaj. Ludzie się pewnie będą dziwnie na mnie patrzeć jutro w samolocie, ale co tam. Moja siostra niedługo przyjdzie, więc chcę to jeszcze właśnie tak skończyć pakowanie jeszcze przed tym właśnie, jak się zjawi, by mieć to po prostu z głowy. Już dziś lot. Właściwie to będę musiała wychodzić za godzinę, ale wszystko mam już spakowane i czuję się tak spokojnie. Myślę, że wszystko jest pod kontrolą i mam sporo czasu. Jedynie nad czym myślę, to to, kiedy po prostu <laughs> wrócę. A tak aktualnie się moja szyja prezentuje i tutaj wszystkie właśnie zmiany, które zostały wypalone, <laughs> bym powiedziała. Całkiem, całkiem okej. Przespałam bez problemów noc.
Nazywam się Robert Szymk. Dobra, chociaż od czasu do czasu może wystąpić niewielka turbulencja. Pogoda do lądowania będzie dobra i mogą Państwo oczekiwać temperaturę około plus 17 stopni Celsjusza. Czas lotu dzisiaj to 12 godzin. Więcej informacji proszę śledzić na monitorach przed Państwem. Sali obudźcie się na lotu. Dziękuję za uwagę.
Ladies and gentlemen, from flight deck again, Captain. Right now we are descending for landing at Los Angeles Airport. We've got actual weather is very nice for landing. Temperature is plus 18 degrees Celsius and we'll be landing in about 30 minutes time. On behalf of all my crew, I'd like to wish you a pleasant stay in the United States. Thank you for the flight, thank you for attention, and goodbye.
Yes. Amazing. Oh, look at the sunset.
You know, Mendocino Farms has.
A caprese salad sandwich that has chicken.
Did you miss me? You miss me.
Look at that, took him a second to remember.
Ay, ay, ay. Come back here. No. Ooh. No.